Einstein miał rację co do czegoś tak dziwnego, że nauka potrzebowała 50 lat tylko po to, by zrozumieć, co miał na myśli, i kolejnych 50 lat, by to udowodnić. Mówimy o efekcie tak dziwacznym, że podważa wszystko, co myślisz, że wiesz o widzeniu rzeczy wokół ciebie. A oto najbardziej niepokojące. W tej właśnie chwili twoje oczy kłamią ci o prawdziwej naturze rzeczywistości. To nie wada twojego wzroku, to nie złudzenie optyczne. To sama struktura wszechświata działa w sposób, który uniemożliwia widzenie świata takim, jakim naprawdę jest. Szczególna teoria względności Einsteina przyniosła przewidywania, które wydawały się kompletnym szaleństwem. Obiekty poruszające się z dużą prędkością nie tylko zachowują się dziwnie, one dosłownie zmieniają kształt i rozmiar. Ale zwrot akcji, którego nikt się nie spodziewał, był taki. Nawet gdy te zmiany naprawdę zachodzą, nasze oczy widzą coś zupełnie innego. To, co byś zobaczył, byłoby dziwnym zniekształceniem, iluzją stworzoną przez samą prędkość światła. I to konkretne przewidywanie pozostawało na papierze przez dziesięciolecia, ponieważ wydawało się niemożliwe do przetestowania. Jak sfotografować coś poruszającego się z prędkością bliską prędkości światła? Jak zaobserwować efekt, który przekracza wszystkie granice technologii? Przez długi czas nikt nie miał na to odpowiedzi. Aż grupa fizyków znalazła rozwiązanie równie pomysłowe, co nieoczekiwane. Udało im się odtworzyć to zjawisko relatywistyczne bez potrzeby przyspieszania czegokolwiek do ekstremalnych prędkości. A kiedy pojawiły się wyniki, potwierdzenie było doskonałe. Dziś odkryjesz, jak nauka w końcu udowodniła jedno z najdziwniejszych przewidywań współczesnej fizyki. Zrozumiemy, dlaczego obiekty w ruchu nie wyglądają tak, jak powinny, jak ten niedawny eksperyment zdołał zwizualizować to, co wydawało się niewidzialne i co to ujawnia o tym, jak nasza percepcja nieustannie nas oszukuje. To, czego się tutaj nauczysz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat wokół siebie. Przejdźmy od razu do tego, co naprawdę ważne. Co dokładnie przewidział Einstein, co było tak trudne do przełknięcia? Szczególna teoria względności przyniosła fundamentalne przekształcenia, które zachodzą, gdy coś zbliża się do prędkości światła. Najważniejszą dla naszej historii jest skrócenie długości. I tutaj sprawy stają się naprawdę dziwne. Einstein obliczył, że obiekt poruszający się z dużą prędkością dosłownie kurczy się w kierunku ruchu. Nie wydaje się kurczyć, nie wygląda na mniejszy. On naprawdę staje się fizycznie krótszy. Wyobraź sobie linijkę o długości 1 metra, przemieszczającą się z prędkością bliską prędkości światła, przelatującą obok ciebie. Gdybyśmy mogli zmierzyć tę linijkę, gdy przelatuje, odkrylibyśmy, że ma zaledwie kilka centymetrów długości. A najdziwniejsze, dla kogoś podróżującego wraz z linijką, ona nadal ma dokładnie 1 metr.
Rakieta podróżująca z 90% prędkości światła zostałaby zmierzona jako 2,3 razy krótsza niż wtedy, gdy stała w miejscu. To skrócenie nie jest kwestią percepcji ani wadliwych instrumentów. To sama tkanka przestrzeni, która się ściska w zależności od prędkości, z jaką się poruszasz. Nie istnieje ostateczna linijka mierząca rzeczywiste odległości. Wszystko zależy od twojego układu odniesienia, twojej prędkości, twojej perspektywy. To, co ma dla ciebie 1 metr, może mieć 10 centymetrów dla innej osoby. I oboje macie równie rację. Ta transformacja jest realna i mierzalna. Dziś wiemy, że szczególna teoria względności jest nie tylko poprawna, jest niezbędna. Nowoczesne zderzacze cząstek, gdzie protony są przyspieszane do prędkości bliskich prędkości światła, stały się doskonałymi laboratoriami do testowania Einsteina. Kiedy fizycy zmierzyli, co dzieje się w tych zderzeniach, odkryli coś imponującego. Cząstki naprawdę zachowywały się dokładnie tak, jak Einstein przewidział dziesięciolecia wcześniej. Skrócenie długości nie było tylko abstrakcyjną koncepcją matematyczną. Bez uwzględnienia efektów relatywistycznych GPS w twoim telefonie nie działałby dokładnie, ponieważ satelity poruszają się wystarczająco szybko, by czas upływał dla nich nieco inaczej. Ale jeśli te przekształcenia są realne i mierzalne, dlaczego nikt nie mógł ich po prostu bezpośrednio zaobserwować przez tak długi czas? Teraz przechodzimy do części, która myli nawet tych, którzy już studiowali względność. Właśnie dowiedziałeś się, że obiekty w ruchu naprawdę fizycznie się kurczą w kierunku, w którym się poruszają. To jest fakt potwierdzony przez współczesną fizykę. Ale oto zaskakujący zwrot akcji. Gdybyś mógł zobaczyć obiekt podróżujący z prędkością bliską prędkości światła, nie wyglądałby on na spłaszczony ani skurczony. W rzeczywistości jego wygląd wizualny byłby zupełnie inny, niż byś oczekiwał. Wydaje się sprzeczne, prawda? Jak coś może być fizycznie skurczone, ale nie wyglądać na skurczone, gdy na to patrzymy? Odpowiedź na tę zagadkę wymaga zrozumienia, jak naprawdę widzimy rzeczy. Kiedy patrzysz na jakikolwiek obiekt, nie widzisz samego obiektu, ale fotony światła, które podróżowały od niego do twoich oczu. Normalnie dzieje się to tak szybko, że nawet o tym nie myślimy. Ale gdy obiekt porusza się z prędkościami bliskimi prędkości światła, dzieje się coś interesującego. Światło wychodzące z różnych części obiektu potrzebuje nieco różnych czasów, by do ciebie dotrzeć. Przednia część obiektu jest bliżej, więc jej światło dociera najpierw. Tylna część jest dalej, więc jej światło potrzebuje więcej czasu, by dotrzeć. To opóźnienie tworzy zniekształcenie w obrazie, który postrzegamy. W 1959 roku dwaj fizycy o nazwiskach Roger Penrose i James Terrell pracowali niezależnie nad tym problemem i doszli do tego samego fascynującego wniosku.
Odkryli, że z powodu tego opóźnienia w dotarciu światła obiekt poruszający się z dużą prędkością nie wyglądałby na spłaszczony, jak można by oczekiwać z powodu skrócenia długości. Zamiast tego wyglądałby na obrócony lub zniekształcony w dziwny i nieoczekiwany sposób. Sześcian mógłby wyglądać na pochylony, kula mogłaby zachować swój okrągły kształt, ale ze zniekształconymi wzorami na swojej powierzchni, jakby została obrócona, by pokazać części, które normalnie byłyby ukryte. Logika jest zaskakująca. Kiedy dwa fotony docierają do twojego oka jednocześnie, jeden z przodu sześcianu, a drugi z tyłu, przebyły różne odległości. Foton z tyłu podróżował dalej, więc został wyemitowany wcześniej, gdy obiekt był w innej pozycji. Rezultat jest taki, że widzisz obiekt tak, jakby był obrócony, a nie spłaszczony. To zjawisko stało się znane jako efekt Penrose'a-Terrella i było czysto teoretycznym przewidywaniem opartym na złożonych obliczeniach matematycznych. Przez dziesięciolecia ten efekt pozostawał tylko na papierze. Fizycy wiedzieli, że powinien istnieć, równania były co do tego jasne, ale nikt nie zdołał go bezpośrednio zaobserwować ani odtworzyć w laboratorium. W końcu jak testujesz coś, co wymaga prędkości bliskich prędkości światła? Jak fotografujesz obiekt poruszający się tak szybko, że samo światło ledwo może za nim nadążyć? Nawet najbardziej zaawansowane rakiety, jakie mamy, nie zbliżają się nawet do potrzebnej prędkości. Wydawało się, że to jedno z tych pięknych przewidywań fizyki teoretycznej, które nigdy nie mogłyby zostać zweryfikowane eksperymentalnie. Ale nauka ma sposób na zaskakiwanie, gdy najmniej się tego spodziewamy. Oto centralny problem, który uniemożliwiał weryfikację przez 65 lat. Aby uchwycić efekt Penrose'a-Terrella na prawdziwej fotografii, potrzebowałbyś obiektu podróżującego z przynajmniej 80 lub 90% prędkości światła. To 240 tysięcy kilometrów na sekundę. Aby mieć pojęcie o skali tego wyzwania, Voyager 1, najszybsza sonda kosmiczna kiedykolwiek zbudowana przez ludzkość, podróżuje z zaledwie 17 km na sekundę. Potrzebowałaby ponad 17 tysięcy lat, aby osiągnąć potrzebną prędkość, gdyby mogła ciągle przyspieszać. Nawet w najpotężniejszych akceleratorach cząstek na świecie, gdzie protony są wystrzeliwane z ekstremalnymi prędkościami, nikt nie może zrobić zdjęcia pojedynczej cząstki w ruchu. Możemy mierzyć pośrednie efekty skrócenia poprzez zderzenia i ślady pozostawione w komorach detekcyjnych, ale uchwycenie wizualnego wyglądu makroskopowego obiektu w prędkości relatywistycznej było całkowicie poza zasięgiem technologicznym. Opór wobec teorii Einsteina nie pomagał. W 1931 roku, ponad 20 lat po publikacji szczególnej teorii względności, krytycy opublikowali 100 autorów przeciwko Einsteinowi, gromadząc fizyków, filozofów i matematyków, którzy wierzyli, że znaleźli fatalne błędy w teorii. Wielu twierdziło, że przewidywania są niemożliwe do przetestowania w praktyce, co czyniło teorię bardziej intelektualną ciekawostką niż użyteczną nauką.
Chociaż ci krytycy głęboko się mylili, jak udowodniły następne dziesięciolecia, ich historia ilustruje coś ważnego. Niektóre prawdy naukowe potrzebują całych pokoleń, by zostać całkowicie zweryfikowane. Efekt Penrose'a-Terrella był w tej kategorii przewidywań pozornie niemożliwych do zweryfikowania. Aż ktoś wpadł na genialny pomysł. A co jeśli nie musielibyśmy szybko poruszać obiektem, ale spowolnić światło? Tutaj historia staje się naprawdę interesująca. Grupa naukowców z Politechniki Wiedeńskiej, kierowana przez Petera Schattschneidera, zdecydowała się stawić czoła wyzwaniu w sposób całkowicie nieoczekiwany. Rozwiązanie, które znaleźli, było genialne w swojej prostocie. Jeśli nie możemy przyspieszyć obiektu do prędkości bliskich prędkości światła, dlaczego nie sprawić, by światło wydawało się wolniejsze? Centralną ideą było odtworzenie tego opóźnienia w dotarciu światła. Pamiętasz? Tego, które naturalnie wystąpiłoby przy prędkościach relatywistycznych, ale zrobienie tego w kontrolowany sposób w laboratorium, bez potrzeby przyspieszania czegokolwiek do niemożliwych prędkości. I eksperyment zadziałał w ten sposób. Badacze wzięli zwykły sześcian i kulę, żadnej technologii kosmicznej tutaj. I poruszyli nimi ręcznie w bardzo precyzyjny i kontrolowany sposób. Tylko ostrożny i zmierzony ruch o kilka metrów na sekundę. Magia nie tkwiła w obiekcie. Magia tkwiła w kamerze i laserach, których użyli. To nie był zwykły sprzęt, który można znaleźć byle gdzie. To była technologia zdolna mierzyć dotarcie światła z precyzją pikosekund. Żebyś miał pojęcie, co to oznacza. Pikosekunda to 1 bilionowa sekundy. Światło jest w stanie przebyć zaledwie około 1/3 milimetra w tym czasie. Technika była pomysłowa. Wystrzeliwali ultrakrótkie impulsy laserowe na obiekt. Szybka kamera rejestrowała, kiedy odbicia docierały z różnych punktów. Victoria Helm i Dominik Hornow, dwoje studentów, którzy przeprowadzili eksperyment, wyjaśnili. Przesuwaliśmy sześcian i kulę po laboratorium i używaliśmy szybkiej kamery do rejestrowania błysków lasera odbijających się od różnych punktów tych obiektów w różnych momentach. Jeśli trafisz właściwy czas, możesz stworzyć sytuację, która daje te same rezultaty. Jakby prędkość światła wynosiła zaledwie 2 metry na sekundę. Wyobraź to sobie przez chwilę. Efektywnie spowolnić prędkość światła. Z 300 milionów metrów na sekundę do zaledwie 2 metrów na sekundę. Jak? Fotografując obiekt wiele razy w różnych momentach. Następnie łącząc obszary, które zostały oświetlone błyskiem lasera w dokładnym momencie, gdy światło zostałoby wyemitowane z tego punktu. Gdyby prędkość światła naprawdę wynosiła 2 metry na sekundę. To było jak stworzenie doskonałej symulacji efektu, bez potrzeby niemożliwych prędkości, które normalnie byłyby konieczne. A kiedy wyniki zostały przeanalizowane?
Potwierdzenie było imponujące. Dane uzyskane w eksperymencie idealnie pokrywały się z przewidywaniami teoretycznymi dokonanymi ponad 60 lat wcześniej. Eksperyment został opublikowany w czasopiśmie Communications Physics w 2025 roku. I nie było miejsca na wątpliwości. To przewidywanie, które wydawało się niemożliwe do przetestowania, zostało w końcu zweryfikowane eksperymentalnie. Ale to rodzi ważne pytanie. Co sprawiło, że ten eksperyment był możliwy teraz, a nie 10 czy 20 lat temu? Odpowiedzią jest konwergencja technologii ultradużych prędkości. Lasery femtosekundowe zdolne do produkowania niesamowicie krótkich impulsów światła. Kamery wzmacniane z czasami otwarcia zaledwie 300 pikosekund. Ta kombinacja stała się możliwa dopiero w ostatnich latach, pozwalając naukowcom w końcu uchwycić coś, co zostało przewidziane w 1959 roku, ale nigdy nie było bezpośrednio zaobserwowane. A teraz, gdy w końcu udowodniliśmy to przewidywanie, co to naprawdę oznacza? Dlaczego zajęło to 120 lat od Einsteina do tego momentu? I co to ujawnia o samej naturze nauki? Pomyśl o kompletnej linii czasu tego odkrycia. Einstein publikuje szczególną teorię względności w 1905 roku. 54 lata później, w 1959 roku, Penrose i Terrell dokonują obliczeń, które ujawniają, jak obiekty w dużej prędkości naprawdę by wyglądały. A potem mija kolejnych 65 lat, zanim technologia w końcu osiągnie punkt, w którym możemy zweryfikować to przewidywanie. 120 lat. Jedna idea. Pokolenia naukowców. To pokazuje coś głębokiego o tym, jak działa nauka. Niektóre prawdy potrzebują pokoleń, by zostać całkowicie zrozumiane i zweryfikowane. A oto, co czyni to fascynującym. Eksperyment nie tylko potwierdził przewidywania. Zmusza nas do skonfrontowania się z niepokojącą rzeczywistością dotyczącą naszej własnej percepcji. Wszystko, co widzisz wokół siebie, jest pośredniczone przez światło, które podróżuje do twoich oczu. To światło potrzebuje czasu, by dotrzeć. Normalnie ten czas jest tak mały, że nie robi różnicy. Ale w ekstremalnych sytuacjach rzeczywistość fizyczna i wygląd wizualny całkowicie się rozdzielają. Kształt, który postrzegasz, nie jest prawdziwym kształtem. I to rodzi pytanie, które wykracza poza fizykę. W jakim stopniu nasza codzienna percepcja nas oszukuje co do prawdziwej natury rzeczy? Względność nadal jest eksplorowana i testowana ponad 100 lat po swoim powstaniu. Każda weryfikacja nie tylko potwierdza, że Einstein miał rację. Daje nam narzędzia do zrozumienia jeszcze bardziej ekstremalnych zjawisk. Czarne dziury, fale grawitacyjne, ekspansja wszechświata. Wszystko to zależy od fundamentu, który ustanowiła względność. Lekcja, która pozostaje, jest pokorna i potężna jednocześnie. Nauka nie postępuje w linii prostej. Porusza się skokami, które czasami zajmują całe pokolenia. Idea zaproponowana w 1905 roku została całkowicie zrozumiana dopiero w 1959 roku.
I mogła być przetestowana dopiero w 2025 roku. Wszechświat nie działa zgodnie z naszymi codziennymi intuicjami. Rzeczywistość jest dziwniejsza, bardziej złożona i nieskończenie bardziej interesująca niż cokolwiek, co mogłoby zasugerować nasze codzienne doświadczenie. Einstein pokazał nam, że czas nie jest absolutny, że przestrzeń może się zakrzywiać i że to, co widzimy, niekoniecznie jest tym, co istnieje. Ile innych przewidywań Einsteina nadal czeka na swoją kolej, by zostać zweryfikowanych? Ile tajemnic dotyczących rzeczywistości nadal potrzebuje odpowiednich narzędzi, by zostać odkrytych? Jeśli ten film zmienił coś w sposobie, w jaki postrzegasz fizykę i wszechświat, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Włącz dzwonek powiadomień, bo nadchodzi tu dużo więcej fascynującej nauki. I powiedz mi w komentarzach, która część tej historii najbardziej cię zaskoczyła, bo wiedza to dopiero początek.